Hej, cześć, siemanko, witam widzów w kolejnym odcinku z wot blitz. No i co, w dzisiejszym odcinku widzę, będę sobie grał w wielką niespodziankę losowanie, zobaczymy co tutaj uda się wygrać. No i co, i zaczynamy. To najgorsze pojemniki i te tutaj. No, tego nie wygrywać, tylko te lepsze skrzynki. Lepsze skrzynki, nie gorsze. No coś lepiej, coś lepiej, ale więcej tych skrzynek. Może tajemnicze jakieś i po dwie. A ta dziadowska skrzynka. Dobra, ostatni raz i proszę ładne skrzynki dać. No, w końcu. Dobra, zaczniemy od najbardziej skrzynek, które nie są potrzebne w tej grze, czyli cztery te skrzynki. Tutaj nic ciekawego pewnie nie wyleci. Później to się tam na drzazgi wymieni. No i ostatnia ta skrzynka. Dobra. Tutaj jeszcze tą skrzynkę mamy. Jeszcze tu coś uda się wygrać. Oczywiście nic. Dobra, teraz ta skrzynka. Co tutaj wypadnie? Uwaga. No, standardowo. I te skrzynki lepsze. Ostatnio był opening. O, i będzie kolejna skrzynka. Zobaczymy, czy coś z tej uda się wygrać. Uwaga. No, niestety bieda dzisiaj trochę. Bardzo biednie. Dobra, to można wymienić. To się nie przyda do niczego. Szkoda, że tego nie można dziadostwa wymienić. Dobra. Tutaj więcej expa będzie. No i co? Myślę, widzu, że w tym odcinku z wot blitz News, z tutaj tego losowania, wielka niespodzianka, losowanie było na tyle. Jak widziałeś, widzu, no nie opłaca się to ze względu tutaj na to, że mamy te dwa pojemniki. No i co? Myślę, że w tym odcinku byłoby na tyle. Nie zapomnij, widzu, zasubskrybować kanału, zostawić łapki w górę, skomentować, udostępnić tego odcinka, ponieważ zawsze czegoś ciekawego możesz się dowiedzieć, widzu, z moich filmów. No i co? Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć i hej!